Media to rozdmuchały, że to nie wiadomo jaka afera po roku, nie? Słuchajcie, ja na miejscu, ja mówię, jak już zrobić z tego coś, no to kurwa, niech to będzie jakieś, jak już mają kłamać, to niech będzie jakaś afera fajna, nie? Że faktycznie wchodzą, szósta rano, gleba, nie? I, i wchodzą i jest typ, normalnie w, w łóżku leży ten pseudokibic Siarki Tarnobrzeg. Siarki Tarnobrzeg, pseudokibic Siarki Tarnobrzeg. Czy to kurwa w ogóle ma kibiców jakichkolwiek? Siarka, ta, ja, ja myślę, jak ja to przeczytałem, mówię, to jest druga liga na bank. Sprawdziłem, trzecia. Nie? To tam kurwa piłkarze jeszcze na Orlenie muszą dorabiać, nie? Nie? Takiego wiecie, że, że zorganizowana grupa przestępcza, że, że tego, że y, tam ogarnia narkotyki, że kurwa ustawki, nie? No, no Karol, taki <laughs> jakbyś miał sobie zobrazować, taki po prostu duży, nie? Że na stadionie to nie stoi, to stoi z raką, nie? A pseudokibic Siarki Tarnobrzeg to zimne ognie ewentualnie kurwa na stadionie. I zamiast krzyczeć jebać P Z P N, to sędzia Kalosz, nie wolno.